Cześć, nazywam się Omega, jestem kubitem. Wykorzystam profesora Tauka i doktora Pajka z Nanolabu PAN i w tym wykładzie powiem o bitach, kubitach, kwantowym splątaniu i kwantowej teleportacji. To, co widzicie, to Sycamore, rdzeń komputera kwantowego firmy Google z 54 kubitami na pokładzie. Każdy z Was, drodzy słuchacze, zna i posiada komputer osobisty. Jego sercem jest jednostka centralna procesor, to w nim przetwarzana jest informacja. Procesor nie widzi kształtów i kolorów, a jedyne znaki, które rozpoznaje, to ciągi zer i jedynek. Operuje tylko tymi dwoma stanami, dlatego bardzo dużo tych zer i jedynek potrzebuje do opisu rzeczywistości. Są to tak zwane bity 0 i 1, przesuwające się po rejestrze. To bardzo zagmatwana, na pierwszy rzut oka sieć tranzystorów. Tu jednak wszystko jest ściśle zaprogramowane i każdy procesor posiada swój schemat ideowy. Ciągi znaków, binarne słowa, są przetwarzane przez jednostkę centralną, jaką jest procesor. Informacja, która dociera do procesora, ulega przetworzeniu za pomocą tak zwanych bramek logicznych. Język, którym posługuje się komputer, to język najniższego rzędu i wymaga specyficznego zapisu, jakim jest algebra bulowska. Abracadabra, zymzalabim bamba zalado zaladimp. Profesor Tauk i dr Pike zamieniają się w wektory proste, w celu zobrazowania operacji logicznych w procesorze. Właśnie Pike zmienił bit ze stanu 1 na 0. Jestem Omega, superpozycja tych dwóch wektorków i chodzę zawsze w poprzek. Pojawień się, przy kubitach, nieźle się poruszam i mam bardzo skomplikowaną dwoistą naturę. Hej, cześć chłopaki, zapraszam do bramki NOT, niezłe z was wektorki. Najprostszym typem bramki jest bramka NOT, która jest negacją. Zamienia bit 1 na 0. I odwrotnie bit 0 na 1. Co w języku algebry bulowskiej możemy zapisać w postaci tabeli. Symbol bramki NOT wykorzystuje się przy projektowaniu rozległych ścieżek w procesorze i jest uproszczeniem graficznym bardziej złożonej struktury elektrycznej, składającej się z dwóch rezystorów i tranzystora NPN. Tak właśnie działa bramka NOT, oczywiście może być nas więcej i wszystko, co przejdzie przez taką bramkę, ulega negacji. W tym przypadku odwróceniu wszystkich bitów. Inne podstawowe bramki logiczne to bramka AND, odpowiednik iloczynu. Gdy na wejściu mamy dwa pajki w stanie 0, to na wyjściu mamy 0. Gdy na wejściu mamy pajka i tałka w stanie 0 i 1, to na wyjściu z bramki również mamy bit 0. Gdy odwrócimy stany na wejściu, to i tak ponownie na wyjściu mamy 0. Ostatnia czwarta operacja logiczna w bramce AND. Na wyjściu generuje tałka w stanie 1. Można powiedzieć, że bramka AND faworyzuje doktora Pajka. Bramka OR, jak widzimy w tabelce stanów, faworyzuje profesora Tałka.
Jeśli jednym ze stanów jest dr Pike w stanie 0, to i tak końcowo na wyjściu z bramki mamy profesora Tauka w stanie 1. Tak właśnie działa bramka OR, to odpowiednik sumowania, czyli adycji. Wszystkie wcześniej zaprezentowane bramki to układy złożone z tranzystorów, o których mówił Pike z Taukiem na poprzedniej nocy naukowców. Odsyłam do wykładu. Przypomnijmy jednak szybko. Tranzystor to układ składający się z bazy, kolektora i emitera i pełni rolę wzmacniacza. Łączenie tranzystorów pozwala zbudować bramkę logiczną, mówimy o niej logiczna, ponieważ obowiązuje tu algebra boolowska. Za pomocą kilku bramek możemy zbudować już bardziej złożony układ, tak zwany układ zintegrowany CMOS 7408 z czterema bramki AND i 4071 z czterema bramkami OR. Obecnie tranzystory to układy rzędu kilku nanometrów, mówimy wtedy o litografii Intel 14 nanometrów czy AMD 7 nanometrów. Jest to odległość między żeberkami tranzystorów umieszczonych na chipie. Budujemy coraz szybsze procesory i zmniejszamy układy tranzystorów. Zmniejszenie wymiarów tranzystora nie pozwala jednak przekroczyć ich częstotliwości operacyjnej. Zużycie mocy jest tu również na stałym poziomie. Jesteśmy jednak już bardzo blisko granicy liniowego prawa Moore'a, czyli liczby tranzystorów przypadających na jednostkę powierzchni, chip w danym roku. Nie możemy zmniejszać układów scalonych w nieskończoność. Obecnie zwiększamy ilość rdzeni w procesorze w celu zrównoleglania obliczeń. Istotną kwestią jest schyłek prawa Moore'a, prawa empirycznego, które mówi, że ekonomicznie optymalna liczba tranzystorów w układzie scalonym zwiększa się w kolejnych latach zgodnie z trendem wykładniczym, dokładnie podwaja się niemal w równych odcinkach czasu. Można oczywiście poszukiwać nowych rozwiązań, jak to wynika z mapy drogowej firmy AMD. Obecnie jesteśmy w okolicach 2021 roku, gdzie wchodzimy w erę układów GAAFET, gdzie tranzystory polowe zamienimy nanodrutami w technologii 3 nanometrów, ułożonych równolegle w kolumnie. Wkrótce będziemy łączyć układy molekularne, jednowymiarowe druty i falowody fotoniczne. Schyłek zapisu zero-jedynkowego jest jednak bliski. Istota kwantowej rewolucji tkwi w zapisie informacji. Tu pojawia się pojęcie komputera kwantowego i kubitów. Miniaturyzacja układów do skał atomowych wymaga zmiany jednostki informacji, tu wchodzimy w obszary mechaniki kwantowej. W komputerach kwantowych jednostką informacji jest qubit. Różni się tym od bitu, że poza klasycznym stanem 0 i 1, tu Pike i Tauk, mogę być również superpozycją tych stanów z pewnymi amplitudami. W tym przypadku amplituda równa jest 1 przez pierwiastek z 2. Qubit możemy zapisać w notacji Diraca, tak zwanych nawiasach bra i ket lub jako wektor 1 0, niech to będzie profesor Tauk, i 0 1, dr Pike. Podobnie w superpozycji, ja tak naprawdę stanowię sumę dwóch wektorów podstawowych Tauka i Pike'a. Uhu, cześć chłopaki. Niezłe z was ciacha, w tych garniturkach. Spróbujmy to może jeszcze raz wytłumaczyć. Jestem superpozycją, kwantowo-mechaniczną formą, superpozycją tych dwóch wektorków. To w jakim kierunku jestem zorientowana i z jakim udziałem, mówi właśnie zespolona amplituda A i B.
Te dwie amplitudy w ogólności są liczbami zespolnymi, czyli parą dwóch liczb naturalnych, ze szczególną algebrą. Liczby te muszą spełniać warunek normalizacji. Czyli wcześniej chłopcy byliście tylko liczbami, a teraz wektorami ortonormalnymi, to znaczy prostopadłymi. Zróbmy małe wtrącenie. Zapoznam słuchaczy z liczbami zespolonymi. Liczba zespolona to para liczb naturalnych. Możemy ją zapisać w różnej formie, w formie wektora, liczby z czynnikiem urojonymi, czy w formie trygonometrycznej. Każdy z nas zapewne poznał pierwiastkowanie, jeśli liczba pod pierwiastkiem jest ujemna, to ta wartość jest równa i jest czysto urojona. Liczbę zespoloną definiują dwie osie, jedna z nich to liczby na osi odciętych, druga to liczby na osi rzędnych. Zatem liczba zespolona jest w pewnym sensie wektorem na płaszczyźnie. Z trygonometrii wiemy, że kosynus może przyjmować maksymalne wartości od -1 do 1. Gdy jednak argumentem jest liczba zespolona i, wtedy kosynus z liczby czysto urojonej może przyjąć wartość większą od jedynki, dokładnie jest to ciut ponad 1,5. Jak widać, liczby zespolone mają bardzo interesujące własności. Wróćmy jednak do tematu wykładu. Zatem, wcześniej wprowadzona amplituda określa położenie kubitu na sferze Blocha. Jest to powierzchnia reprezentująca wszystkie możliwe stany kubitu. Została wprowadzona w celu graficznej interpretacji stanu kubitowego. Kubit zapisany w reprezentacji sferycznej ma następującą postać trygonometryczną. W zależności od kąta alfa równego 0, pi czy pi pół, jest stanem czystym, bądź jest w superpozycji. To właśnie dla pośrednich kątów ja mam wtedy znaczenie i dochodzę do głosu. I w zależności od kąta fi, wiruje wokół osi Z. Stan kubitu może być zrealizowany na bazie nadprzewodzących fluksmonów, kubitów ładunkowych czy spinowych. Kubit może być przygotowany w oparciu o różne układy w skali nano i różne kwazicząstki, pary Coopera, fotony, spajni czy fermiony Majorany, o których powiem na końcu wykładu. Powstaje pytanie, czy możemy zaobserwować sferę Blocha? Jasne, jest ona jak najbardziej realna, wymaga jednak obrotu soczewki magnetycznej w doświadczeniu Sterna-Gerlacha. W tym eksperymencie wykorzystano atomy srebra ze spinem połówkowym 1/2. Cząstki ze spinem odchylane są w polu magnetycznym i na ekranie obserwujemy okrąg. Dla cząstek bez spinu, tylko punkt. Przyłożenie impulsu magnetycznego zmienia kierunek spinu. Jego rzut, czyli wartość własna, jest ściśle określona plus 1, 0 lub minus 1. Amplitudy funkcji spinowej, wcześniej wprowadzone liczby A i B, można wprost powiązać z kubitem. Jak widać, te amplitudy są również nierzeczywiste, są zespolone, a ze względu na połówkowy spin, do pełnego obrotu potrzebujemy 720 stopni, czyli 4 pi radianów. Można to zobrazować na pętli Möbiusa, tam również musimy obrócić się o 4 pi, żeby wykonać pełny obrót. Wróćmy jednak do naszych kubitów. Komputer kwantowy zbudowany z n kubitów może znajdować się w superpozycji 2 do n różnych stanów, podczas gdy komputer klasyczny tylko w jednym z tych 2 do n stanów.
Ponieważ qubit jest superpozycją dwóch stanów, dlatego możemy podać prosty przelicznik liczby bitów wyrażonych przez qubity. Przy 300 qubitach w procesorze, ta liczba to 2 razy 10 do potęgi 90. To prawie googol, czyli 10 do potęgi 100, to niewyobrażalnie duża liczba. Dla przykładu, światowe centra przechowywania danych od 1986 roku zgromadziły już 600 eksabajtów, co odpowiada prawie 5 razy 10 do potęgi 21 bitów. Możemy zapisać następującą zależność, jak widać ze wzrostem liczby kubitów, ilość odpowiadającym bitom jest bardzo duża. Czas obliczeniowy jest również krótszy, szczególnie istotne jest tu tak zwane splątanie kubitów, o którym mowa będzie później. Prawo Moore'a, które zakładało podwojenie w równych odcinkach czasu liczby tranzystorów w układzie scalonym, na skali logarytmicznej jest liniowe. Możemy je zastąpić prawem Rose'a, które na skali logarytmicznej jest prawem wykładniczym. Obecnie przekroczyliśmy już granicę szybkości komputerów klasycznych. Moc obliczeniowa jest fenomenalna i wykładnicza z liczbą kubitów. To ważna i zasadnicza różnica między klasycznym PC-tem a komputerem kwantowym Google'a. Procesor Sycamore firmy Google składał się z 54 kubitów i przeliczył zagadnienie dotyczące faktoryzacji liczb pierwszych, między innymi o binarnej długości 2048 pozycji w czasie jednej godziny. Co klasycznemu komputerowi zajęłoby 100 bilionów lat, czyli 10 do potęgi 15 godzin, gdzie czas wszechświata szacowany jest obecnie na 15 miliardów lat, co odpowiada blisko 200 części biliona lat. W skali 20 lat widzimy postęp w tej materii, od 2 kubitów w 1998 roku, uzyskanych przez IBM, poprzez Sycamore firmy Google, do 128-kubitowego procesora firmy Rigetti. Technologie w zastosowanych układach bazowały tu głównie na systemie Dewey, czyli qubitach nadprzewodzących tzw. Fluxmonach. Nadprzewodzące qubity w układach firmy Dewey czy Google oparte są o SQUID. To układ złożony ze złącza Josephsona i pętli z drutu nadprzewodzącego. Całkowita energia takiego układu opisana jest poprzez energię ładowania jednej pary Coopera, pary elektron-dziura, możliwej do uzyskania tylko w stanie nadprzewodzącym, oraz z części potencjalnej, jako sumy energii cewki oraz energii złącza Josephsona. W zależności od wartości strumienia Fi1 na złączu jesteśmy w jednym ze stanów czystych, bądź qubitowych, fluxmonów reprezentowanych przeze mnie. Każdy z fluxmonów odpowiada zgodnej i przeciwnej cyrkulacji prądu nadprzewodzącego w układzie pętli. Takie pętelki są odpowiednio sprzężone, w celu uzyskania stanu splątanego. Jest to układ niobowy na krzemie, dlatego jest tak bardzo atrakcyjny. Q1 do Q8 odpowiada naszym qubitom i stanowi podstawową komórkę, komórkę 8-kubitową.
Z tych składa się chip o nazwie Waszyngton, złożonym z 1000 STU52 qubitów. Procesor osadzony jest w temperaturach milikelwinowych w chłodziarce rozcieńczalnikowej. A cały system jest w osłonie antymagnetycznej, tłumiącej zewnętrzne pole magnetyczne na poziomie 10 nanotesli, silnie izolującej nasz kwantowy komputer od zewnętrznych zaburzeń na naprawdę bardzo niskim poziomie pól. Istotną cechą kubitów, poza superpozycją, jest ich łączenie w pary. Mówimy wtedy o kwantowym splątaniu. W informatyce kwantowej, ze stanem splątanym mamy do czynienia, gdy funkcji falowej układu nie możemy zapisać w postaci iloczynu funkcji falowych jego podukładów, mówimy, że układ jest nieseparowalny. To pojęcie wprowadził Erwin Schrödinger, jeden z ojców współczesnej mechaniki kwantowej. Zatem, dwa lub więcej obiekty, rozdzielone przestrzennie, stanowią nierozdzielny układ splątany. Zobrazujmy to. Weźmiemy Y dwie omegi, które pierwotnie są sumą dwóch stanów tauka i pajka, z różnymi amplitudami A, B, E, C, E i D. Takie dwie omegi tworzą grubego ryśka, to również wektor, ale nie w dwu, lecz czterowymiarowej przestrzeni zespolonej. W przypadku dwóch qubitów, stan komputera kwantowego jest w postaci czterowymiarowego wektora, jest nas dużo więcej i w jednym czasie mamy wszystkie możliwe kombinacje. Taka superpozycja jest bardziej skomplikowana od natury omegi i jest po prostu grubym ryśkiem, znanym z graficznych technik diagramowych w kwantowej teorii pola. Komputer klasyczny, dla przypadku dwóch bitów, może znajdować się w danej chwili tylko w jednym z tych stanów. Możemy sobie wyobrazić trójstanowe stany kwantowe. Ten stan reprezentuje boska lambda. Jest to tak zwany trybit, a w zasadzie ich superpozycja. Oczywiście nie zawsze wszystkie amplitudy są różne od zera, niektóre z nich mogą być równe zero i wtedy operujemy na odpowiednio przygotowanym trybicie. Jest to wektor sześciowymiarowy. W reprezentacji Diraca boską lambdę możemy zapisać w postaci sumy 8 trybitów stanów składających się z superpozycji trzech stanów. Lambda w tym przypadku jest stanem splątanym i pojawi się przy dyskusji qubitów w trójkropkach kwantowych. Przedstawię jeszcze słuchaczom, omma A. To stan splątany omegi i grubego ryśka. Jest ośmiowymiarowym stanem kwantowym i będzie istotny w protokole teleportacji. I można śmiało go nazwać kwatrybitem. Operacje i przejścia między stanami możemy realizować poprzez mobilne qubity w układzie kropek kwantowych z tunelowaniem T, oddziaływaniem wymiennym J i oddziaływaniem kulombowskim U, o których mówiliśmy na poprzedniej nocy naukowców. Tu możemy sterować poziomem atomowym lewej i prawej kropki kwantowej. Gdy przyłożymy pole magnetyczne do stanu kropki, możemy zrealizować i sterować spinowym qubitem. Poprzez napięcie na elektrodach bramek możemy przechodzić ze stanu splątanego do czystego. I tak, możemy realizować odpowiednio qubity ładunkowe i spinowe. Qubit singlet triplet, qubit wymienny czy bardziej złożony qubit hybrydowy, takie układy wymagają większej liczby kropek kwantowych o bardziej złożonej geometrii, gdzie istotną rolę w singletowych stanach splątanych odgrywa oddziaływanie wymienne, kulombowskie oraz zewnętrzne pole magnetyczne.
Weźmiemy Y po lupy, dwa przykłady. Układ podwójnej kropki z antyferromagnetycznym oddziaływaniem wymiennym, między spinem na kropce pierwszej i drugiej oraz pełnym oddziaływaniem kulombowskim na kropce i międzykropkowym. Taki układ ma 16 stanów w czterowymiarowej przestrzeni. Jeśli do kropki przyłożymy zewnętrzne pole magnetycznego, tylko część tych stanów będzie stanem podstawowym układu. I przemiatając napięciem na bramkach możemy przechodzić przez różne stany, w tym syngletowy stan splątany w centralnej części naszego diagramu odpowiadający jednej z form naszego grubego ryśka, którego teraz spokojnie możemy nazwać cienkim. W układzie trzech kropek kwantowych. Gdy potencjał na trzeciej bramce odpowiada potencjałowi na bramce drugiej. W polu magnetycznym, dla określonego napięcia V1 i 2, możemy wygenerować poza stanami czystymi trzy stany splątane, odpowiadające boskiej lambdzie, w bardzo różnych konfiguracjach. To w jaki sposób przechodzimy z jednej konfiguracji do innej. W pewnym sensie to odpowiednik naszej bramki. Tym razem nie klasycznej NOT, AND czy OR, ale logicznej bramki kwantowej. Na stan kubitowy możemy zadziałać bramką, jest to bramka kwantowa i operuje ona w przestrzeni naszego stanu. Mówimy o bramce NOT, która ma postać macierzy Pauliego X i powoduje ona obrót wektora kubitu wokół osi X o pi. Bramka może być również typu Y, co odpowiada za obrót wokół osi Y o pi, zamienia stan 1 na 0 z fazą minus i taka bramka nie ma klasycznego odpowiednika, jak widać wektor uległ zmianie i jednocześnie jego amplituda. Jedną z ciekawszych jednokubitowych bramek logicznych jest bramka Hadamarda, powoduje ona zmianę stanów bazowych kubitów, ich superpozycję. Spójrzmy, jak to się dzieje, przez bramkę Hadamarda wchodzi profesor Tauk, na wyjściu jest już superpozycja, czyli zmysłowa omega. Gdy wchodzi dr Pike, na wyjściu z bramki kwantowej jest piękna omega, z ujemną amplitudą przy stanie 1. Gdy przez bramkę przechodzi czerwona, bądź niebieska omega, na wyjściu może być tylko wektor Tauk bądź Pike. Widzimy, że bramka działa również w przeciwnym kierunku. W oparciu o bramkę Hadamarda i bramkę dwukubitową synot możemy z naszego Tauka i Pike'a utworzyć stany Bella, czyli różne biliniowe formy grubego ryśka. Ten stan będzie dla nas istotny w protokole teleportacji kwantowej. Z dwóch tałków po przejściu przez bramkę Hadamarda i dwukubitową synot, na wyjściu mamy cienkiego ryśka skierowanego w prawo. Gdy na wejściu podmienimy jednego tałka przez Pike'a, na wyjściu otrzymamy cienkiego ryśka skierowanego w lewo z przeciwną amplitudą. Protokół teleportacji. Zapewne każdy z Was widział Star Trek i transporter do teleportacji. W filmie taki efekt jest tylko rozważaniem w ramach fantastyki naukowej, ale już w przypadku qubitów możemy przeprowadzić teleportację stanów. Jak wygląda to z poziomu logicznych operacji kwantowo-mechanicznych? Przygotujmy naszego ryśka. Protokół teleportacji będzie dotyczył transportu pięknej omegi, w mojej osobie z Poznania do Puma Punku w Andach poprzez układ kwantowo-mechaniczny, tak zwany most komunikacyjny. W Poznaniu mamy przygotowany nasz qubit, omegę i jeden stan Bella. To cienki rysiek.
Na linii powstaje stan, o którym już mówiliśmy wcześniej, w ośmiowymiarowej przestrzeni, to tak zwany dwuoki OM, nieco zredukowany. Dwuoki OM po przejściu przez bramkę czterokubitową synod ulega przekształceniu, w pierwszej połowie przechodzi bez zmian, w drugiej przechodzi przez dwukubitową bramkę X. Po przejściu przez czterokubitową bramkę Hadamarda powstaje pełny czterooki OM. Wykonany zostaje telefon z Poznania do Pumapunku, klasycznie i zostaje podany stan bazowy grubego ryśka. W Pumapunku w zależności czy jest to stan 00. To stan. Po pomiarze, w andach zostaje przepuszczony przez bramkę jednostkową i w Pumapunku na wyjściu ląduje omega. W przypadku 0,1, stan zostaje odfiltrowany przez bramkę X. I na wyjściu w andach pojawia się teleportowany qubit. Dla stanu 1,0, pomiar zostaje przechwycony przez bramkę Z. Na wyjściu jest już czerwona omega. Dla stanu 1,1, pomiar musi być przepuszczony przez bramkę X, a następnie przez Z. Na wyjściu w Pumapunku mamy nasz teleportowany stan piękną omegę. Tak właśnie wygląda protokół teleportacji qubitu. Można oczywiście budować bardziej złożone linie i mosty do tunelowania większej liczby kubitów, czy wręcz bardziej złożonych stanów, trybitów czy kwatrybitów. Dodam, że w praktyce teleportowano już fotony w superpozycji na odległości kilkuset kilometrów. Na koniec chcielibyśmy powiedzieć coś na temat kubitów topologicznych. Zostały one zaproponowane przez Kitajewa. Okazuje się, że jednowymiarowy drut na nadprzewodniku prowadzi do powstania nielokalnych stanów brzegowych fermionów Majorany, zapostulowanych kilkanaście lat wcześniej przez włoskiego fizyka Ettore Majorana. Różni się tym od fermionów i bozonów, że jest rzeczywistą cząstką i jej cząstka odpowiada swojej antycząstce. Zatem, jeśli drut jest odpowiednio długi, stany nielokalne są dobrze rozseparowane, nie przykrywają się, w tym sensie są chronione. Drut jest wtedy nadprzewodnikiem topologicznym. Istotne jest, ażeby parowanie tu parametr delta było porównywalne z przeskokiem T. W układzie mamy wtedy dwa mody zerowe, czyli rozwiązania dla energii równej 0. Są to superpozycje dziury i elektronu na skrajnych atomach w drucie jednowymiarowym. Poprzez przyłożenie odpowiednich impulsów w czasie możemy zmieniać konfigurację fermionów Majorany w układzie trójzłącza składającego się z trzech fermionów Majorany tu gamma z indeksem 0. Operacje logiczne przeprowadzone w czasie prowadzą do końcowego rezultatu na wyjściu. Qubity topologiczne, w przeciwieństwie do kwantowych, mają tą przewagę, że są chronione i operacje logiczne na nich nie prowadzą do dekoherencji, czyli zniszczenia stanu, w związku z czym czas operacyjny może być bardzo długi i pozbawiony błędów. Po prawej widzimy ewolucję w czasie fermionów Majorany, na które działają operatory splotu, odpowiednik kwantowych bramek logicznych.
Działanie bramki tworzy silne sprzężenie fermionów Majorany w jednym z trzech drutów, a linie ewolucji to w tej nomenklaturze tak zwane włókna. Podsumujmy, do czego może nam posłużyć komputer kwantowy. Oto kilka istotnych problemów, którymi może zająć się komputer kwantowy. Między innymi przetwarzaniem i wyszukiwaniem dużej ilości złożonych danych, projektowaniem nowoczesnych materiałów i współczesnych leków, uczeniem maszynowym, a w przyszłości może być centralną jednostką sztucznej inteligencji. Czy znaleźć zastosowanie w kryptografii w bankach i instytucjach rządowych. Nasze qubity możemy zrealizować w różnych układach. Fluxmony w nadprzewodzących pętlach, najbardziej obiecujące wspierane przez Google i IBM. Są to szybkie qubity, budowane na układach krzemowych. Wymagana tu jest jednak niska temperatura. Qubity kropkowe, stabilne w technologii krzemowej, realizowane na małej liczbie stanów splątanych, wymagają również niskich temperatur. Mogą to być również spułapkowane optycznie jony, wakanse w diamencie czy topologiczne qubity na fermionach Majorany. Istotną kwestią jest czas życia qubitu i czas operacyjny. Im niższy stosunek tych dwóch liczb, ostatnia kolumna w tej tabeli, tym korzystniejsze praktyczne zastosowanie qubitu. Dlatego mikrofalowe qubity firmy Google i IBM są bardzo obiecującym rozwiązaniem. I na tym kończymy nasze spotkanie, wchodzimy w nowy czas, czas komputerów kwantowych, do zobaczenia drodzy słuchacze. Żegna się z wami Omega i gościnnie profesor Tauk, dr Pike, Gruby Rysiek, Boska Lambda i Czterooki Om. Dziękujemy wytwórni muzycznej Acid Tracks Records za przygotowanie podkładu muzycznego i dobry klimat podczas wykładu oraz naszym patronom medialnym za support. Zachęcamy również słuchaczy do obejrzenia miniserialu z gatunku fikcji naukowej Devs. Cześć!